Yo, siemano, z tej strony Faanti, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj sprawdzimy, co jestem w stanie zdobyć w dziesięć minut na nowym koncie w Steal a Brainrot. Aktualnie moja baza jest pusta i zobaczymy, jak będzie wyglądać po dziesięciu minutach. Aktualnie jest dziewiętnasta czterdzieści pięć i zobaczymy, y, jak moja baza będzie wyglądać o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Więc bez dłuższego przedłużania, tu macie listę najnowszych subskrybentów, zapraszam was do oglądania. Witam was, widzowie, jak słyszeliście na wstępie dzisiaj, yy, no, spróbujemy jak najbardziej rozwinąć naszą bazę w dziesięć minut. Dobra, kupujemy już tutaj taki, tego ziomka, wiecie, Nubini Pizzani. Spróbujemy też kogoś okraść na pewno. Dobra, sekunda, bierzemy. I weźmiemy go. On daje tylko osiemset, ale się przyda, widzowie. Uda się. Nie! Nie udało się, no przywaliła mi. No niestety, widzowie, a szkoda. Tych basek nie wiem, o. Masz coś? Dobra, weźmiemy to. Salamino Penguino. Bierzemy go, widzowie, on daje trochę. Dobra, widzowie, biegniemy z nim. Dobra. No nie, nie uderzaj mnie, no nie bądź taki mordo. Dobra, widzowie, jakby był Salamino Penguino, byłoby już dobrze, nie? Byłby pierwszy taki w miarę fajny brainrocik. Dobra, no to czterdzieści koła już. Dobra, weźmy kiwi. A nie mogę, bo ona jest w fuzie, no to weźmy go. To weźmy świninę, bombor, bombardile, czy jakoś tak. Co ziomek kupił? Yo. Tego pieska takiego. I tak nie mam czterech tysięcy, żeby go kupić. No nie no! I jak się nie będzie dało nikogo, wiecie, okraść, to trzeba będzie chyba serwerek zmienić. Dobra, widzę. O! Dobra, zmieniamy szybko serwer, widzowie, bo już minęły cztery minuty, więc jest coraz mniej czasu. Szybko. Jo, już pięć milionów osób gra, widzowie. Dobra, szybko bierzemy i... I musimy kogoś okraść. To jednak, widzowie, coraz mniej czasu mam. A jednak fajnie by było coś fajnego zdobyć, nie? Wiecie, o co chodzi. Żeby udowodnić, że jednak da się w dziesięć minut coś fajnego. O, no i mamy krabra kadabra. Ja chcę szefa krabra. Nie, dlaczego ty go usunąłeś? Dlaczego ty go usunąłeś? Dlaczego, widzowie, on mi to zrobił? Dobra, ona ma fajne rzeczy, to zaraz jakiegoś mitika sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie od niej mitika po prostu. Bo on ma dla friendsów. Ej, dobra, widzowie. Nie! Ktoś mi okrada mojego salamino, nie! Mój salamino, widzowie. Moja baza zbankrutuje przez nią, nie! Nie rób tego!
No nie rób tego, ty piaro. No nie, widzowie, no i zbankrutowałem właśnie przez nią. No to widzowie, przez nią zbankrutowałem właśnie. No co za typiara. Ile on dawał, widzowie? dwieście pięćdziesiąt i czterdzieści koła kosztował. No co za typiara, widzowie. Teraz przez nią tak zbankrutowałem. Nie no, niech ona da cokolwiek. Dajcie mi cokolwiek, bo ja zostałem okradziony, no nie. Nie, widzowie. Zostały tylko cztery minuty, a ja aktualnie nie mam niczego przez tamtą typiarę. Agata. Ty Polka. Okradłaś mnie. A ja odcinek robię, że muszę jak najwięcej zdobyć w dziesięć minut. No jak mogłaś? Nie! No Salamino Penguino mi ukradłaś. To żeś mi ukradła. Zabrałaś mi to. No ty... Ja nie mogę, to za gracze. Dobra, i co, zmieniamy serwer, bo widzę, że tutaj są złodzieje sami. Nie, no i widzowie, jak ja mam tu udowodnić teraz, że ja coś zdobędę? No nie, masz bata, widzowie, że ja teraz coś dobrego zdobędę. Muszę teraz, widzowie, jak najlepiej, teraz jak najszybciej wszystko zarabiać, nie? Zostały mi już tylko, widzowie, trzy minuty challenge'u. Ja nie mogę, widzowie, trzy minutki tylko zostały. Musimy teraz jak najlepiej je wykorzystać. Dobra, mam coś niby w tej bazie, więc teraz muszę coś kupić za te szesnaście tysięcy. Bo Brito nie zdąży. Cokolwiek nawet, no to byłoby wręcz idealnie, widzowie. Dobra, niech sobie biorą już tego Trick Track Tarabum. Ja mogę mieć, widzowie, secreta, niech będzie nawet Vulturino Skeletono, najgorszy. Niech mnie okradają z tego. Ważne, że ja będę mieć secreta, widzowie. To się teraz liczy, nie? Nie, nie, nie! No nie. Widzowie, teraz tylko zbankrutowałem właśnie. Ja nie mogę. No to jesteśmy kukę tak szyłali. Dobra, kupuję ciebie i teraz tak, tylko żeby on mi dał jednego. Ile on ma tą bazę zamkniętą? Ja nie mogę, sto pięćdziesiąt. Widzowie, minuta została. Ostatnie dwadzieścia sekund, szybko! Cokolwiek już dobrego, żeby tylko wiecie, cokolwiek mieć, cokolwiek.
Ja nie mogę, jeszcze mnie teraz z serwera wywaliło, nie. Szybko, widzowie, ostatnie dziesięć sekund jakieś. Co tu się dzieje? Co tu się, widzowie, teraz odwala? Akurat jak ja mam ostatnie, widzowie, ostatnie dziesięć, pięć sekund. pięć sekund, widzowie, pięć sekund. Cokolwiek. Nie wiem, cokolwiek. cztery, trzy, dwa, jeden, koniec czasu. Okej, a więc, widzowie, w dziesięć minut tak się prezentuje moja baza. No nie jest ona najlepsza, ale jest, więc sami ocencie, jak chcecie, żebym na przykład zrobił challenge godzina albo więcej nawet. I co, dziękuję wam za oglądanie, życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia. Cześć!